Dzień dobry, kochani. Jest bardzo rano. Mam jeszcze swoje taśmy po Kobido wczorajszym. Dzisiaj mam dzień wolny i postanowiłam, że dzisiaj jest ten dzień, kiedy wracam na siłownię. Mam bardzo dużo myśli w głowie. Przede wszystkim <laughs> nie chce mi się. Po drugie, z jakiegoś powodu się boję, że nie dam rady. Plan jest taki, aby ubrać się w strój sportowy, pojechać na siłownię i wtedy zobaczę, co będzie. Jeżeli nie będę wiedziała, co zrobić z planem, no to po prostu wsiądę sobie na rower, na bieżnię i po prostu sobie coś porobię. Tylko muszę najpierw się ogarnąć, więc trzymajcie za mnie kciuki. Ciężko jest. Ponad 7 tygodni u mnie minęło ze względu na przerwę związaną z tą moją kontuzją pleców. Więc tak jak mówiłam, trzymajcie kciuki, ja włączam sobie Lionela Richie, zdejmuję plastry, myję głowę, ubieram się i jeszcze nie wiem, czy zjem najpierw śniadanie, czy od razu polecę na siłownię. A, na pewno z Flokusiem na dwór i Flokuś śniadanko. Dobra. Pewnie zastanawiasz się, po co myję głowę przed siłownią. Ano dlatego, że na Kobido, jak używany jest olejek do masażu twarzy, to też jest masowana głowa, tutaj skalp cały, więc po prostu czułam się trochę dziwnie i trochę źle, więc wolałam mieć, wiecie, świeże włosy i po prostu jak najbardziej komfortowo się czuć w ten mój pierwszy dzień po powrocie. W ogóle w ramach zachęty pójścia na siłownię pomyślałam, że zrobię sobie prezent po siłowni i po prostu pojadę sobie do Ikei pooglądać, co tam jest. Może znajdę jakieś poszewki, ale bez przesady, no bo tak jak mówiłam w ostatnim filmie o konsumpcjonizmie, Nie chcę tutaj przesadzić, po prostu ze zdrową głową mam przeznaczony budżet na przyjemności w tym miesiącu, więc może część z tego budżetu właśnie wrzucę w to. I dodatkowo może jeszcze przejadę się do takiego vintage shopu. Słyszałam o jednym w Szczecinie i chcę go sprawdzić, także potrzebuję po prostu takiej, wiecie, nagrody, zachęty tuż po, <laughs> więc tak to zrobię. Dlatego też zrobimy jednak śniadanie, bo nie wytrzymam po treningu, nie jedząc jeszcze jechać w te miejsca, więc po prostu zjemy sobie śniadanie, poczytamy książkę, może jakiś journaling porobię, bo już dawno tego nie robiłam. No więc taki jest najbliższy plan. No to co? Trzeba się ubrać. Słuchajcie, to jest mój sweter, o którym Wam opowiadałam. Kupiłam sobie nowy sweter i on kosztował 60 zł, podczas gdy nowy 180. A wszystko to dzięki Vinted. No, także jest moc i ja w ogóle nie wiedziałam, że ja się tak dobrze w czerwonym kolorze czuję. No, także suszę włosy i Flokusiu. Idziemy na spacerek. Chodź, Flokusiu. Ubieraj się. Psikam się męskimi perfumami. Dostałam od przyjaciółki z marki Replika. To jest w każdym razie zapach, który się nazywa When the Rain Stops. On pachnie tak bardzo męsko, że tak powiem, co w sumie sprawia, że bardzo fajnie się tu nosi, wbrew pozorom. Na spacer też trzeba mieć outfit, nie? My idziemy na spacer, a za chwilę widzę się z tobą na śniadaniu. Proszę bardzo. Smacznego! Na śniadanie robimy placki z ricotty. Do tego przepisu potrzebujemy przede wszystkim Thermomixa numer 7, potrzebujemy dużo miłości i potrzebujemy schłodzonej ricotty. Haha! Dobra, a tak naprawdę to wylistuję Wam wszystko tutaj, czego potrzebujecie, a ja się zabieram do robienia. Czyli pierwsze co, ubijamy białka na sztywno, a potem, już Wam mówię co potem. Potem trzeba ubić żółtka z ricottą i z mlekiem. W ogóle ja sobie trochę zmodyfikuję ten przepis, ponieważ dodam sobie do ciasta placków, dodam cynamonu, bo mam ochotę na takie, wiecie, jesieniarskie placki. I później wszystko polejemy syropem klonowym, bo mam, kupiłam niedawno. No więc tak będą te placki wyglądały. I jak macie jeszcze, a ja na przykład mam i chyba się skuszę i je dodam. Mam też takie po prostu gotowane gruszki, które sobie wrzuciłam do słoika, więc chyba też się tym uraczę.
Mam ubitą pianę, którą teraz muszę według przepisu przerzucić do innego naczynia. I tak też właśnie zrobię. Jeśli chodzi o ricottę, to ja mam taką z Lidla i ona ponoć jest świetna do placków, więc przekonajmy się. Teraz czas na dodanie mąki, proszku do pieczenia, szczypty soli. I wiecie co, ja chyba jeszcze mam ochotę na jedną małą modyfikację, a mianowicie dodam łyżkę maku i zrobimy z tego takie makowe placki z cynamonem. A dlaczego nie? Fajnie wygląda to ciasto, fajna konsystencja, taka plackowa. A jeszcze trzeba to wymieszać z białkami. Ale powiem Wam, że niby z tego miało wyjść 8 placków. Jak dla mnie to jest dla całej rodziny porcja. Czas rozgrzać patelnię z masłem klarowanym i jedziemy ze smażonkiem. W ogóle patrzcie na to, jakie one są takie, no fajne. Puchate takie, na pewno są puchate. Wzięłam sobie 5 placków, myślę, że to będzie tak akurat. I teraz jeszcze dodatki i będę jeść. No, powiem Wam, że jak to nie da mi energii na trening, to nie wiem, co by miało dać. Także ja jem swoje śniadanie na spokojnie. Obejrzę sobie do tego odcinek mojego ukochanego serialu, który kontynuuję sobie po przerwie. Outlander, oglądam już ostatni sezon, ale mam ślinotok. <laughs> Dobra, to ja jem. Trochę chyba ogarnę też w mieszkaniu, poodkurzam i będę się powoli zbierała na trening.
Zrobiłam sobie taką wieżę dosłownie jak w Stanach robią te pancake'i. Ale fajnie czuć ten mak. Ja uwielbiam mak. Do tego gruszki, cynamon. No, komfort, śniadanko jak nic. Pyszne, pyszne. Jak nie macie jogurtu czy tych gruszek, to też one będą pyszne. Myślę, że można dać na nie trochę miodu, ale jednak z serkiem powiem Wam, że ta kremowość tu się przydaje. Mimo tego, że te placki nie potrzebują jakiegoś super nawilżenia, bo na przykład są suchozą. Nie, nie, nie. One są fajne, wilgotne. Kurczę, placki z ricotty chyba mój nowy ulubieniec. No dobra, jestem już w aucie. Tak się stresuję, mam taką tremę, że głowa mała po prostu. Dobrze, że mam swoją playlistę, którą zaraz odpalę. Widać? Widać. Tą playlistę sobie włączę zaraz, żeby dodać sobie trochę powera. No i kurde, no. Jedziemy z tym koksem. Godzinka max, godzina 10 i będzie po krzyku tak naprawdę i przynajmniej będę miała satysfakcję, że wróciłam po prostu do dbania o siebie. No, dobra, to lecimy. Wiem, że jeszcze nie weszłam na salę, ale już się czuję, jakbym po prostu zaczynała od zera. Dobra, Klaudia, weź się w garść.
O, jestem, jestem. Kurde. Przeżyłam. Faktycznie było trudno. Trudno to jest mało powiedziane. Było w chuj ciężko po prostu. Myślałam, że wyzionę ducha już na samej rozgrzewce, ale później się rozkręciłam i poczułam takie uczucie, za którym tęskniłam, jak się okazało. Takie poczucie siły, sprawności, chociaż trochę delikatnie, że tak powiem, podchodziłam do ćwiczeń. Nie szarżowałam, dawałam sobie mniejsze ciężary, ale powiem wam tak, myślę, że placki z ricotty zrobiły swoje, <laughs> miałam strzał energii, plus zbiłam pionę jeszcze z trenerem, bo jednak był, także super. Lecę teraz na zakupy do Ikei, zabiorę was oczywiście ze sobą. I cóż, czekajcie, się muszę tu poprawić. Oui, oui, je suis prêt. Allons-y! <laughs> Jedziemy! Słuchajcie, znalazłam ulubioną świnkę Flokiego. Wezmę mu. On kocha swojego prosiaczka. No, ale się ucieszy. Jeny, ile tych zwierzaków tutaj jest. No, ale jednak biorę świnkę dla Flokiego. Zastanawiałam się jeszcze nad rekinem. Floki też lubi tego rekina tutaj. Ale chyba jakoś dawno świnki nie miał. No, także rekin następnym razem. Przeszłam wszystkie ekspozycje i teraz zaczyna się prawdziwa zabawa, czyli kupowanie tych rzeczy, które naprawdę potrzebuję.
Znalazłam tę poszewkę, ale ona się wydaje z jakiegoś takiego lichego materiału. Taka jakaś nieprzyjemna bawełna. Chyba znalazłam. Handmade. Biorę dwie. How cute! Co to za roślinka? Nie wiem, czy to jest to. Ja. Nie wzięłam. Wzięłam tylko potrzebne rzeczy plus świnkę dla Flokiego, więc jestem z siebie dumna. Bardzo fajna nagroda za siłownię. Idę do kasy. Mały update'ik. Przy kasie okazało się, że te poszewki kosztują 40 zł za jedną. Moja cebula powiedziała nie. Więc, i zapomniałam, że jeszcze wzięłam ten taki separator do pokrywek. Także to było poza, że tak powiem, planem, ale jestem zadowolona z całości zakupów, bo nie dałam się, że tak powiem, trzymałam swoje chęci zakupowe w ryzach, więc kupiłam to, co potrzebuję faktycznie. Nie będę zagracać przestrzeni. A teraz wracam do domu. Czas na zasłużony obiad, myślę. Na deserek myślę, że wpadną jeszcze placki z ricotty. A, nie powiedziałam wam, że z tego przepisu mi wyszło 12 placków, więc tak naprawdę ja bym powiedziała, że takie 3 porcje dobre. Także tak, pierwsze koty za płoty, że tak powiem, z siłownią. Wracam po prostu do rutyny swojej. Cieszę się bardzo. A jeśli ty masz coś takiego, co odkładasz długo, to niech ten film będzie znakiem dla ciebie i zachętą, żeby wziąć się za to, co tam odkładałaś, odkładałeś i po prostu nie jojczyć i wziąć się za robotę, bo czas mija i nie chciałam, żeby to tak zabrzmiało bardzo <laughs> jakoś autorytatywnie, ale po prostu jeśli masz coś do zrobienia, to weź się w garść i to zrób, albo przynajmniej zrób jeden krok dzisiaj w kierunku tego, jakkolwiek teoretycznie by to nie brzmiało. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten vlog. Dzięki bardzo za towarzyszenie mi, było mi bardzo miło i teraz czuję się też taka zobowiązana wobec siebie i wobec Was, żeby po prostu działać z siłownią i z dbaniem o siebie. Do zobaczenia w kolejnym vlogu, to na pewno, a tymczasem życzę Ci miłego dnia lub wieczoru. Do zobaczenia. Pa!
Flokusiu, zobacz, kogo ja spotkałam na mieście. Twoją przyjaciółkę, świnkę. Chcesz? Siadaj. No, dobry pies, proszę. No, to twoja świnka, myszko. <laughs> Stęskniłeś się za świnką, co? No widzę. <laughs> Ale co, to już piłeczki nie chcesz? To już nie chcesz? Czy chcesz? No to chodź. <laughs> Chodź, czas to na piłę też będzie. No, już idę, już idę.